Cześć, witajcie, z tej strony Paulina i witam Was na kanale Melcia_TCG. Dzisiaj otworzymy sobie już 10. okienko kalendarza adwentowego. Zapraszam. 10. okienko już lekko odplombowane, a więc rwiemy. Mam nadzieję, że dzisiaj się to urwie dobrze. Urwało się dobrze, bo mała plomba. No i zobaczmy, co my tam mamy. Okej, ja już chyba wiem, co to jest. To jest coś małego. Dobra. Słuchajcie, jest to monetka, ale nie byle jaka monetka, bo monetka z przekochanym Pokemonem. Proszę bardzo, zobaczcie sobie. Jeśli chodzi o monetki, to monetki są wykorzystywane w grze karcianej jako rozstrzygnięcie na przykład kto pierwszy będzie wybierał, kto zacznie. Bo na początku tury jest rzut monetą, no i ta osoba, która wygrywa, ta osoba ma ten przywilej, żeby wybrać osobę, która zacznie grać. Jest to w większości przypadków niewiele znaczące. Jedynym minusem chyba tego, że zaczyna się pierwszym, jest to, że nie można od razu zaatakować Pokemona. Co to znaczy? To znaczy, że jeśli przeciwnik wygra na przykład i wybierze, że to ty zaczynasz, to znaczy to, że normalnie ustawiasz sobie kartę na aktywny spot, tyle kartów basicowych, ile masz na ręce. To Pokemony basicowe wystawiasz na bench, czyli na ławkę rezerwową. 6 kart zakrytych oczywiście jako nagrody, karty nagród. No i cała reszta kart na kubkę z talią. No i co? Gra się rozpoczyna, ty masz Pokemona w aktywnym spocie, no i dokładasz sobie do niego energię odpowiadającą mu i w teorii mógłbyś zaatakować, bo jego atak kosztuje jedną energię. Ale no nie możesz właśnie, bo idziesz pierwszy, a pierwsza osoba, pierwszy gracz, ta osoba, która idzie pierwsza, nie może atakować w pierwszej swojej turze. Natomiast gracz, który idzie jako drugi, już cię może zaatakować w swojej pierwszej turze. Więc jedynym minusem tak naprawdę zaczynania jako pierwszy jest to, że drugi gracz może cię zaatakować twojego Pokemona jako pierwszego. Zdarza się, ale są to wtedy obrażenia pokroju 10-20, co jest niewiele. Też w zależności wiadomo, jakiego macie podstawowego Pokemona od razu na start. Ale tak to właśnie wygląda. Ostatnio jeszcze mi się przypomniało, że pisaliście, że mam fajną czapkę Mikołaja, więc stwierdziłam, że sobie ją zostawię na odcinki i będę sobie w niej występować. Mam nadzieję, że Was to w żaden sposób nie razi, nie przeszkadza Wam. A jak Wam przeszkadza, to koniecznie dajcie znać. Wtedy po prostu nie będę ubierała tej czapki. Uwaga! Kręcić monetką. O! Udało się! Jeszcze, żeby wylądowała na stole, nie? To fajnie by było. O! Drugi raz! No i mamy heada. Więc osoba, która wybrała head, wybiera teraz, kto zaczyna. Co wybraliście? Piszcie w komentarzu, co wybraliście i czy wygraliście wojnę o to, kto wybiera pierwszą turę. Jeśli chodzi o monetki, monetki możemy też znaleźć w wielu różnych innych boksach, nie tylko w kalendarzach adwentowych, ale w różnych innych boksach. Są choćby takie najmniejsze produkty, jakie znajdziecie z właśnie monetkami i które się kupuje głównie dla monetek, to są takie pakowane chyba dwa boostery i do tego jest właśnie jeszcze monetka z konkretnym Pokemonem. Z każdego dodatku jest chyba dwa albo trzy wersje tych Pokemonów na monetce. No i można sobie taki zestaw kupić i mieć monetkę do kolekcji. Oprócz monetek takie jakieś akcesoria jeszcze, że tak powiem, kolekcjonerskie, no to są na przykład piny. Ja osobiście bardzo lubię piny. Sama mam kilka. Wy ich nie widzicie, ale chociaż może pokażę na przebitce, co? Ja wam pokażę na przebitce. Ja mam tutaj z tyłu, jak mam to tło tutaj takie włochate jakby, to na tym tle mam właśnie przyczepione piny z Pokemonów, ale jest to tak ucięte, że akurat nie widać tych pinów. Ale zrobię wam przebitkę i sobie zobaczycie, jakie mam te piny. Mam ich niewiele, No ale są, więc się pochwalę. Jest pin z Pikachu i jest pin z Pokeballem. No tutaj możecie zobaczyć jeszcze mój breloczek z Eevee. Jak mówiłam, ja jestem chora na punkcie breloczków. Mamy jeszcze przypinkę z Gengarem, no i bryloczek z Sylveonem. Jeśli chodzi o same monetki, ja w swojej kolekcji mam ich dosłownie niewiele, mam ich kilka i troszeczkę o nich sobie pozwolę opowiedzieć, no bo jednak, żeby ten odcinek nie był 5-sekundowy, to trzeba tutaj o czymś opowiedzieć. Generalnie tak, mam dwie monetki z tutaj, uwaga, zgadnij jaki to Pokémon. <laughs> Proszę bardzo. Mam nadzieję, że to widać w tym odbiciu świetlnym. O, może tak. Proszę bardzo. Jeśli dobrze kojarzę, to jest Raikou. A jeśli nie, to mnie poprawcie, bardzo Was proszę. No i oprócz takich monetek, no to mam takie najzwyklejsze żetony stanu, czyli mam żeton stanu, który oznacza, że jest Pokémon otruty. Jeśli chodzi o jeden z nowszych dodatków, tak zwany Summer Set, który wyszedł niedawno, czyli Shrouded Fable, no to tam coś takiego jak zatrucie jest na porządku dziennym. Jakby ten dodatek skupia się właśnie na zatruciu. Natomiast powiem Wam, że właśnie nie wiem, czy przez to, że się skupia na zatruciu, czy przez design, ale nie siadł mi ten dodatek bardzo i ja mam z niego chyba może 10 kart, może jeden booster z tego otworzyłam z ciekawości, ale tak to nawet ETB-ka nie kupowałam. A od kiedy kolekcjonuję, no to praktycznie każdy dodatek i ja kupuję ETB-ka, nie? Więc tutaj sobie dałam z tym spokój, stwierdziłam, nie, nie jara mnie to, nie ma nawet żadnych ładnych kart, które mi się podobają, jeśli chodzi o Illustration Rare'ki. Twilight Masquerade też ciężko dropił, ale była tam przynajmniej ta Eevee, którą w końcu wydropiłam, tak? Mam w swojej kolekcji Eevee, jak ktoś nie widział pierwszego odcinka, to mam w swojej kolekcji tą piękną, full artową Eevee, więc jest się czym chwalić. Tutaj ze starszych takich dodatków mam jeszcze dwa żetoniki. Właśnie jeden oznacza truciznę i myślę, że jest on bardziej taki czytelny, jeśli chodzi o truciznę, niż ten nowszy. A tutaj jest znacznik ognia chyba?
A jeśli nie, to mnie poprawcie, bo obecny znacznik podpalenia wygląda w ten sposób. Tak wygląda ten znacznik. Uważam, że jest bardziej czytelniejszy niż ten stary, natomiast z drugiej strony znacznik trucizny jest bardziej czytelny ten, który był stary, a nie ten, który jest teraz, który jest nowy. Przynajmniej moim zdaniem, nie wiem jak waszym. Macie od tego sekcję komentarzy, więc zachęcam do podzielenia się opinią na temat monetek, na temat żetonów do Pokémonów. Może macie jakiś swój ulubiony, albo macie bardzo bogatą kolekcję żetonów. Jestem bardzo ciekawa, czy tak jest i czy w ogóle koncepcja monetek się Wam podoba, bo jak dla mnie to mogłoby tego nie być tak naprawdę. Często na turniejach się głównie rzuca kością, więc nie rozumiem, po co te monetki. Te monetki powinni dawno wycofać, moim zdaniem przynajmniej. Także tak, myślę, że dzisiaj taki krótszy filmik. No też nie ma za bardzo co opowiadać o tych monetkach. W poprzednim odcinku się rozgadałam na temat komentarzy, więc jest on troszkę dłuższy, przez co pewnie wpadnie trochę później, bo będzie więcej pracy z nim. Jednak ten będzie taki krótszy, więc pewnie wpadnie o godzinie 17, jak staram się to robić regularnie, codziennie o 17 widzimy się kolejnego dnia w kalendarzu adwentowym. Ja mogę Wam za dzisiaj tylko podziękować. Widzimy się, mam nadzieję, już jutro i do zobaczenia. Cześć!